Jeżeli zaś mowa o dysproporcjach w wynagrodzeniu, o których chcemy poinformować opinię publiczną, że w 2019 roku wynagrodzenie pana wójta Marka Bzdeka wyniosło 138 013 zł. Co ciekawe, jego zastępczyni pani Makowska otrzymała 261 417 zł, czyli blisko dwa razy więcej. A skarbniczka pani Kursa zarobiła w 2019 roku aż 206 tysięcy złotych. Obie panie otrzymały dodatkowo po kilkanaście tysięcy za udział w radach nadzorczych gminnych spółek. W 2018 roku pani Makowska otrzymała z gminnej kasy aż 307 tysięcy złotych, a skarbniczka 223 tysiące złotych. Dla transparentności sprawowania władzy trzeba starannie sprawdzić, w jaki sposób było to możliwe i czy było to zgodne z prawem. W szczególności należy sprawdzić, z jakich składników składają się te wynagrodzenia. Należy teraz porównać 155 zł, które oferowane jest jednemu z najaktywniejszych radnych, z bajońskimi kwotami, które zarabiają ludzie rządzący już 6 lat gminą Bochnia. Podpisali członkowie klubu Stanisław Cefal, Witold Kowalski i Izydor Wróbel.
Państwo radni, szanowni panie radny, skoro pan tutaj mnie wywołał z imienia i nazwiska, to chciałabym powiedzieć, że szerzy pan kłamliwe rzeczy, opowiada pan zupełne bzdury. Mało tego, to co pan przed chwilą powiedział o moim wynagrodzeniu, które od 7 lat, odkąd pełnię funkcję zastępcy wójta, jest w oświadczeniu majątkowym wykazywane i publikowane na stronie internetowej gminy. Mało tego, myślę, że to pan posunął się również, bo te same komentarze odnośnie mojego wynagrodzenia i pani skarbnik pojawiły się w internecie, więc rozumiem, że to pan też pisze w internecie te kłamliwe komentarze, żeby w opinii publicznej postawić mnie w złym świetle. Otóż, panie radny, informuję pana, że rozliczam się z mojego wynagrodzenia na picie wspólnie z mężem. Mój mąż, nie będę opowiadała, ile zarabia mój mąż, ale nie są to złe zarobki i rozliczamy się wspólnie i kwota, którą pan tutaj wygłasza, jest i zarówno to są moje zarobki, jak i mojego męża. Moje wynagrodzenie jest zgodne z ustawą, ponieważ dotyczy mnie ustawa o pracownikach samorządowych i jest mi wypłacane zgodnie z obowiązującymi przepisami. Opowiada pan kłamliwe brednie, bzdury, tylko i wyłącznie po to, żeby zaistnieć w przestrzeni publicznej. I teraz wiem, że pan również wypisuje te bzdurne komentarze, bo wczoraj wieczorem pojawił się tego typu właśnie komentarz z nieudolnie wklejonym linkiem do mojego oświadczenia majątkowego.
Jest pan po prostu żałosny. Wystarczyło zapytać. Dziękuję.
Szanowni Państwo, zostałam wywołana do odpowiedzi, więc w uzupełnieniu tego, co powiedziała Pani Wójt, chciałam zaznaczyć, ja również rozliczam się łącznie z małżonkiem, ale tak naprawdę wystarczy czytać nasze oświadczenia majątkowe ze zrozumieniem. W naszych oświadczeniach majątkowych jest taka klauzula objęte wspólnotą małżeńską. Ale jeżeli panowie mają problem z czytaniem ze zrozumieniem, no to tylko jest to przykre, ale to są jakieś zaniedbania edukacyjne z wielu lat. I ja tylko bardzo proszę i żądam o sprostowanie tego kłamliwego oświadczenia. Dziękuję.